Kolejwizja, Hermann Schmittendorf, serdecznie witam w naszym programie. W oczach wielu miłośników kolejnictwa koleje wąskotorowe mają swój szczególny urok. Zwłaszcza gdy prowadzą przez góry, a imponujące wiadukty są częścią inwentarza kolejki. Właśnie taką koleją chcemy dzisiaj zwiedzać, Feistritztalbahn w Austrii. Serdecznie zapraszam.
Dla miłośników kolei mosty i wiadukty mają swój szczególny urok, zwłaszcza jeśli jest to trasa górska i wąskotorowa. Dzisiaj chcemy zaprezentować taką kolejkę. Znajduje się we wschodniej Austrii, w Styrii. Nasze nagrania pochodzą z 2012 roku, dlatego możemy pokazać także to, czego dziś już nie ma. Niestety w 2020 roku na Feistritztalbahn nie przejechał na razie ani jeden pociąg turystyczny. I to nie z powodu epidemii. Trudno w to uwierzyć, ale koronawirus nie jest odpowiedzialny za to wszystko. Przyczyna utrudniania ruchu kolejowego ma charakter prozaiczny. Do 2022 roku w Weiz, w miejscu początkowym linii kolejowej, powstanie nowa lokalna arteria komunikacyjna. Ten projekt budowy drogi blokuje także skrzyżowanie z linią kolejową. Dlatego w 2019 roku pociąg turystyczny jechał tu po skróconej trasie z Brückfeld do Anger. Ale w czerwcu bieżącego roku okazało się, że to też nie jest możliwe, ponieważ w Rosegg woda zmyła szyny na innym przejeździe. W drodze z Brückfeld nie ma teraz stacji z budynkiem, w której można by odstawić pociągi na drugim końcu podróży. W związku z tym należy najpierw naprawić wyboczenie torów w Rosegg, aby sezon turystyczny na tej linii mógł się wreszcie rozpocząć. Ale to nie powinno przeszkodzić nam w zaprezentowaniu tej pięknej kolei. Baza kolejki Feistritztalbahn znajduje się w Weiz. Tutaj operator kolejki, styryjskie koleje państwowe, prowadzą ruch normalnotorowy po jednej stronie budynku dworcowego, a ruch wąskotorowy po drugiej stronie.
Z pobliskiego Graz istnieje połączenie o standardowej szerokości toru przez Gleisdorf do Weiz. Na ostatnim odcinku tory standardowego rozstawu i prześwitu 760 mm biegną do dworca w Weiz równolegle. Dlatego pociąg parowy musi czekać, aż przejedzie pociąg o normalnym rozstawie. W rejonie stacji tor wąskotorowy prowadzi do peronu przez charakterystyczny rozjazd krzyżowy. To skrzyżowanie torów jest wyposażone w ochronę sygnalizacyjną z obu stron. Na terenie stacji Weiz znajduje się również strefa zajezdni dla obu prześwitów, a także rozbudowane zaplecze przeładunkowe, zwłaszcza dla przewozu talku z Feistritztal. Talk wdmuchiwano tutaj z wąskotorowych wagonów cystern do wagonów kolei normalnotorowej za pomocą systemu silosów. Oprócz cystern talk był również transportowany w opakowaniach w wagonach z przesuwnymi ścianami. Jednak ruch towarowy odbywał się na Feistritztalbahn tylko do 2014 roku. Dzisiaj talk z Oberfeistritz jest transportowany ciężarówkami. Podróż zaczyna się w Weiz. Trasa kolei Feistritztal biegnie dużym łukiem wokół miasta, a następnie wymaga pełnego zaangażowania lokomotywy na pierwszym zboczu. Region wokół Weiz, a także w górnej części doliny rzeki Feistritz, charakteryzuje się uprawą owoców. Preferowane są tu szczególnie szlachetne odmiany jabłek. Wszędzie w dolinie można spróbować i oczywiście kupić produkty w postaci stałej i płynnej.
Po lewej stronie szlaku kolejowego pojawia się barokowy kościół pielgrzymkowy na górze Weizberg. Kościół Weizberg-Kirche w Weiz Wschód, Bichl to pierwszy piękny motyw fotograficzny po drodze. Pierwszy kościół wzniesiono na górze Weizberg w XI wieku. Jednak ta prosta romańska bazylika w XVIII wieku została zastąpiona barokową bazyliką. W styczniu 2018 roku nazwano ją bazyliką mniejszą, a tym samym piątym kościołem na terenie diecezji Graz-Seckau. Linia kolejowa znajduje się we wschodniej Austrii, we wschodniej Styrii. Mieszkańcy tego regionu są dumni ze swojego bliskiego związku z wiarą katolicką. Region stał się także popularnym miejscem pielgrzymek. Każdy, kto pielgrzymuje do Weiz, jest wręcz rozpieszczony wyborem kościoła. Kościół Świętego Tomasza na Taborze jest prawdopodobnie najstarszym zachowanym budynkiem w centrum Weiz i można go również znaleźć w herbie miasta. W okolicy miasta znajduje się wiele małych kaplic, do których często można dotrzeć sielskimi szlakami turystycznymi. Święty Ruprecht oferuje również swoim zwiedzającym piękny barokowy kościół, a także grotę pokojową tuż obok kościoła. Warto również zobaczyć Breitegger Kirche, który jest wzorowany na Weizberg-Kirche. Miejsce spotkania, wewnętrznej kontemplacji i odpoczynku to miejsce błogosławieństwa dla dzieci, kaplica Kern i wiele więcej. Cechą szczególną Feistritztalbahn są betonowo-kamienne wiadukty. W czasie budowy kolei Feistritztalbahn była swego rodzaju torem testowym dla takich konstrukcji. Wiadukt Bachla jest jedynym wiaduktem, który został zbudowany w całości w klasycznej konstrukcji kamiennej. Natomiast wiadukt Grub jest największą konstrukcją kolejki Feistritztalbahn o długości 276 metrów.
Feistritztalbahn ma ponad 100 lat i została otwarta 15 grudnia 1911 roku. Nawiasem mówiąc, jest to jedyna kolej lokalna w Austrii, która powstała bez wsparcia państwa. Długość trasy wynosi obecnie około 25 km. Pracownicy z Turcji, Włoch i Słowenii zbudowali linię kolejową z 4 stacjami, 3 tunelami i 9 wiaduktami w ciągu zaledwie 27 miesięcy. Dawne przedłużenie trasy do Rathen o długości dodatkowych 18 km jest teraz ścieżką rowerową. Dlatego w pociągach znajduje się również wagon na rowery, aby miłośnicy dwóch kółek mogli zwiedzać dawną część kolejki właśnie na rowerze. Pierwszy krótki postój po drodze. Należy uzupełnić zapas wody parowozu. Skład wagonów prowadzi parowóz o nazwie numer 2 Zillertal. Jest to przedstawiciel lokomotyw serii U. Seria U jest jedną z najczęściej budowanych lokomotyw wąskotorowych w Europie. W latach 1894-1922 54 egzemplarze serii U zostały wyprodukowane i zakupione m.in. przez prywatne, lokalne koleje w ówczesnej Austrii. Po 1953 roku w obecnych państwowych kolejach ÖBB lokomotywy te otrzymały oznaczenie seryjne 298. Mają prędkość maksymalną 35 km na godzinę i moc 165 kW. W 1897 roku trzy lokomotywy serii U zostały oddane do użytku przez Cesarsko-Królewską Kolej Austrii na trasie Łupków-Cisna. Po 1918 roku weszły one w skład nowo powstałych polskich kolei państwowych. Po II wojnie światowej wąskotorowe linie PKP zostały przebudowane na jednolite tory 600 i 750 mm, a następnie wycofano z eksploatacji lokomotywy niepasującego już austriackiego prześwitu toru. Z tego powodu w Polsce nie zachowała się żadna lokomotywa dawnej serii U. Z drugiej strony nadal jeżdżą one po Czechach.
Lokomotywa o nazwie Zillertal była jedną z dwóch lokomotyw, które zostały zbudowane w 1900 roku na potrzeby otwarcia kolejki wąskotorowej Zillertalbahn w Austrii. Kiedy realizowaliśmy nasze nagranie na Feistritztalbahn, parowóz numer 2 został właśnie wypożyczony od kolejki Zillertal. W międzyczasie parowóz został wypożyczony do Walii. Do 2021 roku będzie obsługiwać kolejkę Welshpool Llanfair Light Railway. Nasz pociąg zbliża się do wiaduktu Hollerbach. Silna powódź w latach 60. ubiegłego wieku doprowadziła do zerwania części tego wiaduktu przez strumień o tej samej nazwie. Po przebudowie istniejących łuków kamiennych zdecydowano się na zastosowanie stalowej belki pośrodku mostu ze względu na koszty. Dojeżdżamy do końca linii kolejowej stacji Brückfeld. Znajduje się tu rozbudowane zaplecze kolejowe. Lokomotywa przestawia się na drugi koniec składu wagonów i wraca tendrem do przodu. A teraz kilka ujęć drugiego parowozu na kolejce Feistritztalbahn. Jest to lokomotywa serii oznaczonej jako rzymskie 4 A5. To parowóz wąskotorowy bośniacko-hercegowińskich kolei państwowych i jugosłowiańskich kolei państwowych. Seria ta została zbudowana w 186 egzemplarzach w ciągu 45 lat. Jugosławiańskie koleje państwowe nazwały ją serią 83.
Parowóz na kolejce Feistritztalbahn nosi numer 83 180. Jest to jeden z najmłodszych egzemplarzy tej serii, wyprodukowany w 1949 roku w jugosłowiańskiej fabryce Duro Daković. Lokomotywa rozwija prędkość 35 km na godzinę. Wiadukt Grub jest najpotężniejszy i najdłuższy podczas całej podróży. Ma 276 metrów długości, 13 łuków i jest również pierwszym wiaduktem monarchii królewskiej i cesarskiej, który został zbudowany w całości z betonu. Najlepiej będzie to widać zaraz za Weiz, po prawej stronie Feistritztalbahn. Za chwilę po wiadukcie Grub czeka już kolejna atrakcja. Tunel Hartpuch jest najdłuższy na trasie. Ma długość 222 metrów. Następnie stromy odcinek linii kolejowej prowadzi przez las. Kolej mija zamek i prowadzi nad wiaduktem Feistritz. Atmosfera starych wagonów, przytulne szarpanie przez dolinę Feistritz, spokojny rytm – wszystko to sprawia, że jazda po Feistritztalbahn jest miłym doświadczeniem. Mijamy przystanek Rosegg. Austria jest dumna ze swojej ekologicznej produkcji energii. Oto przykład położony przy drodze szynowej elektrownia wodna Kawa.
A tu pociąg wraca z Brückfeld, przejeżdżając przez tunel Fronsberg. Mijając przystanek Koglhof, dojeżdżamy do miejscowości Anger i potem do Oberfeistritz. Kiedyś Feistritztalbahn dojeżdżała do Rathen i woziła węgiel wydobywany tam do 1960 roku do Weiz. Dzisiaj najważniejszym ładunkiem jest talk wydobywany w lesie Rabenwald, transportowany kolejką linową do doliny, przeładowywany do specjalnych wagonów towarowych w Oberfeistritz i ostatecznie wożony do Weiz. Talk jest używany m.in. w kosmetykach i przy produkcji samochodów, na przykład przy obróbce gumowych uszczelek i węży. Z tego powodu dworzec w Oberfeistritz, do którego zbliża się tutaj pociąg, odegrał ważną rolę w transporcie towarowym. Stąd bocznica rozgałęziała się do młyna talku firmy Lucenatz Neinsch. Fabryka talku była jedynym klientem kolejki Feistritztalbahn. Niestety w 2014 roku fabryka zaniechała transportu szynowego na rzecz przewozu drogowego. Odtąd na tej kolejce nie ma już codziennych przewozów towarów czy osób. Pozostał jedynie weekendowy ruch turystyczny. Na naszych ujęciach z 2012 roku nad wagonami można zobaczyć kolejkę linową, która transportuje talk z miejsca wydobycia. A teraz pokażemy początek jazdy z Weiz po wąskotorowej kolejce z pozycji maszynisty lokomotywy spalinowej. Najpierw należy przejechać skrzyżowanie z torami o normalnym prześwicie. Pod koniec kwietnia 2019 roku na kolejce pojawił się inwestor i zakomunikował, że Feistritztalbahn chce wykorzystać jako tor doświadczalny dla nowych technologii w branży pojazdów szynowych. Planowane jest również wznowienie codziennego ruchu pasażerskiego. W użytku powinny znaleźć się składy podobne do tramwajów. Obecnie codziennie kursuje tu w krótkich odstępach czasu 5 autobusów szkolnych i podmiejskich, a pociąg byłby, tak jak kiedyś, bardziej praktyczny i szybszy.
Rozważa się też objęcie ochroną konserwatora zabytków całej trasy Feistritztalbahn wraz z mostami, tunelami i dobrze zachowanymi stacjami kolejowymi. Wiosną 2020 roku stało się jasne. Od czerwca tego roku nowym właścicielem kolejki będzie wiedeńska firma technologiczna Platzer Rail Holding. Siłą napędową sprzedaży udziałów była gmina Brückfeld. Jej wiceburmistrz uważał, że prywatny właściciel jest mniej kłopotliwy, jeśli chodzi o niezbędne inwestycje i utrzymanie trasy. Ale drugi główny właściciel kolejki, klub U44, który uruchomił turystyczne pociągi parowe 46 lat temu, długo się wahał, zanim sprzedał swoje udziały. Porozumienie zostało jednak osiągnięte. Potencjalny kandydat najwyraźniej był w stanie rozwiać wątpliwości klubu U44. Dyrektor zarządzający nowego większościowego właściciela wyjaśniał. Chcemy wykorzystać trasę kolejową jako trasę testową, na przykład w projektach badawczych dotyczących pociągów zasilanych akumulatorowo lub sygnalizacji. Platzer chce zainwestować od 3 do 5 milionów euro w renowację torów, tuneli i wiaduktów. Od 2022 roku, kiedy plac budowy nie będzie już utrudniał transportu lokalnego Weiz, pociąg parowy powinien wrócić do stolicy okręgu. Dla doliny Feistritz i szerszego obszaru kolej wąskotorowa powinna nadal służyć jako platforma reklamowa i rozrywkowa, zwiększając tym samym ogólną atrakcyjność regionu. Biznes turystyczny nadal będzie zarządzany przez Stowarzyszenie Turystyczne Weiz i Klub U44, z których każdy ma teraz około 7% udziału w kolejce. Do tej pięknej kolejki jeszcze powrócimy w naszym programie.
Na dzisiaj pora na zakończenie naszego programu. Do następnego razu. Do widzenia.